Witam Państwa, dzień dobry. Gościem porannego programu Radia Katowice jest dzisiaj pan Wiesław Bełz, autor projektu ze Śląskiego Towarzystwa Marketingowego. A jakiego projektu? Ano projekt nazywa się Idee dla Śląska. To jest cykl spotkań z osobistościami gospodarki, zarządzania i marketingu. Dzień dobry.
Witam Państwa.
Ja się nagadałem, to teraz pan wobec tego.
Witam Pana.
Proszę powiedzieć, co to jest za idea, kiedy to się urodziło, czemu to służy?
No, projekt ma historię dwu-trzyletnią. Długo dojrzewał, jak to często bywa, ale w końcu znalazł popleczników, mentorów i udało się przekonać władze marszałkowskie do tego, żeby ten projekt wsparły. No i od 1 września realizujemy kolejne spotkania. Było ich do tej pory dwa.
Cykl spotkań, tak jak powiedziałem, z osobowościami gospodarki, zarządzania i tak dalej, marketingu między innymi. To wobec tego kto był do tej pory, proszę?
No właśnie te osobowości, można powiedzieć, że to jest bardzo takie uniwersalne słowo i nie wiadomo, nie zawsze wiadomo, do czego je można przyłączyć. Gośćmi do tej pory były dwie osoby, moim zdaniem to osobowości przez duże O, a mianowicie pani Iwona Majewska-Opiełka. Myślę, że ludziom, którzy się interesują psychologią, rozwojem, autorozwojem, coachingiem, jest to nazwisko doskonale znane, chociaż przypuszczam, że z kolei osobom trochę może odległy, to może trochę mniej.
A osobom, które się nie no właśnie.
Osoba obecna na polskim rynku od bardzo wielu lat w Polsce, prowadząca warsztaty na temat, uwaga, działania skutecznego działania. Jak się okazuje, w Stanach Zjednoczonych i na świecie jest to dziedzina, która się bardzo rozwija, ma wielu fanów i wcale nie jest to oczywiste. A drugą osobą był profesor Henryk Mruk, to już osoba z kręgów akademickich, związana ze środowiskiem poznańskim, no, nazywany czasami polskim Kotlerem. Kotler to taki guru ze świata właśnie marketingowego ze Stanów Zjednoczonych.
Tak.
No, postać również charyzmatyczna, potrafiąca bardzo interesujący opowiadać sposób o tym, czym jest marketing, gospodarka wolnorynkowa. I bym powiedział znowu tak w stosunku do jakichś takich dosyć, dosyć powszechnych wyobrażeń na ten temat, mówi naprawdę rzeczy niebywałe.
To ja tylko dodam, że wszystkie te spotkania odbywają się u nas w radiu, na Ligonia, dwa piętra niżej. Proszę pana, a kto będzie w najbliższy poniedziałek? Dzisiaj mamy piątek, czyli do poniedziałku 3 dni zostały. Spotkania są wolne dla wszystkich, każdy może przyjść. To jeszcze powtórzymy na koniec, kto będzie w poniedziałek.
W poniedziałek gościmy, no twierdzę, wybitną, wielką, wybitną postać, guru myślenia alternatywnego, doskonałego zarządzania, otwartości umysłu, a mianowicie profesora Jerzego Hausnera.
Nie dla wszystkich to guru, panie Wiesławie.
Nie jest guru. No, bym powiedział, no, to nie ma ludzi, którzy wszystkich zaspokajają.
No, nie dla wszystkich. Znaczy, ja nie mówię, że nie dla mnie, ale zaraz o tym powiemy. No, no.
Tak, powiem tak, Profesor Jerzy Hausner był wicepremierem w przededniu wejścia, wprowadzenia polskich funduszy europejskich, do polskich funduszy europejskich.
Jerzy Hausner.
To były lata, o ile ja dobrze pamiętam, 2004, mniej więcej w tamtym czasie.
W 2005 chyba przestał być wicepremierem, o ile się nie mylę.
To był w rządzie, był związany z rządem Belki, być może jeszcze i też Millera, Leszka Millera.
Wymienił go Jacek Piechota później na ministra gospodarki. Millera.
No, pamiętam sobie wrażenie z tamtego czasu, czytałem te dokumenty, które przygotował jego zespół i muszę powiedzieć, jak na tamte czasy, to było już dosyć dawno temu, były to niezwykle wnikliwie, dobrze opracowane dokumenty, które chyba rzeczywiście stworzyły dobry fundament no, skutecznego działania w zakresie dystrybucji funduszy. Duże przedsięwzięcie zrealizowane sukcesem.
Mhm. Ma pan świadomość tego, że profesor Hausner tutaj w Katowicach, jeśli chodzi o górnictwo, to jest osoba, no delikatnie rzecz ujmując, kontrowersyjna, jeżeli można to tak nazwać. Ja panu coś przeczytam.
Aha.
Trzy dni temu w Polskim Radiu Kraków profesor Hausner mówił, że on wie, co to znaczy inteligentne pasożytnictwo, czyli stan, w którym eksploatujemy żywiciela, nie pozwalając na jego uzdrowienie i jednocześnie chronimy go od zgonu. To o polskim górnictwie. I teraz taki człowiek przyjeżdża do Katowic. Powiem panu, że dobrze. Że dobrze, bo to jest wsadzanie kija w mrowisko wokół tej dyskusji, tego wszystkiego, co się w tej chwili toczy przy polskim górnictwie. I profesor Hausner powiedział jeszcze coś takiego na swojej stronie internetowej. Jesteśmy w przededniu kolejnego najazdu górników na Warszawę.
Aha, no powiem tak, że dowiaduję się tych szczegółów od pana w tej chwili, natomiast zauważam, że to nie on jeden mówi w tym tonie i w ten sposób i nie mówi tak, bym powiedział, tych obrazoburczych rzeczy.
No. Mhm.
Ja ich słyszałem ostatnio bardzo wiele i bym powiedział tak, może to też wynika z tego, że tu na Śląsku mamy trochę przekręcony kanał na te inne kontrowersyjne wypowiedzi, takie bym powiedział krytyczne. I to jeszcze dodam, że niekoniecznie są to wypowiedzi tylko z ludzi z zewnątrz. Bardzo wielu ludzi będących, funkcjonujących tutaj na Śląsku, w naszym województwie, patrzy na te realia w podobny sposób.
Mhm.
Ale powiem tak, właśnie u podstaw całego projektu Idee dla Śląska leżało to, ażeby dać posłuch, stworzyć arenę, scenę dla osób, które myślą inaczej, ażeby otworzyć umysł, ażeby pokazać, że można też podchodzić do pewnych kwestii inaczej. I w moim przekonaniu, a ja jestem Ślązakiem od urodzenia, mieszkam tutaj całe życie, już tak można powiedzieć, że <laughs> już jest tych lat już trochę też jest. Moim zdaniem tego w tym naszym regionie jednak bardzo, bardzo potrzeba, ponieważ Przemiana, która powinna tutaj nastąpić, jest w dużej mierze powinna być przemianą kulturową.
Przesłaniu dla tych wszystkich spotkań, które pan organizuje, dla tych kilku spotkań, które były i dla tych, które będą. Przesłanie do tego, w tym przesłaniu pisze pan tak, czy państwo piszecie, naszemu regionowi trzeba pomysłu na znalezienie się w przyszłości.
W przyszłości, właśnie.
W przyszłości. Trzeba energii myślowej, by działać na miarę XXI wieku, trzeba nowych standardów działania, inwestycji w relacje międzyludzkie.
Mhm.
Proszę pana, już, już. A jak to wszystko pogodzić z tym, co dzieje się dookoła, niech pan powie.
No to powiem tak, że ja powiem w ten sposób, że wtedy, kiedy ten tekst napisałem, bo to jest tekst napisany bodajże w 2013 roku, tak się odleżał, ale nie zmieniłem go, bo w sumie jest całkowicie aktualny.
To się krzyżuje. Mhm. Podpisuje się pan pod tym.
Oczywiście, w dalszym ciągu. Pisałem go, to było w kontekście dyskusji na temat regionalizmu, autonomii, jakichś takich bardzo spraw. Muszę powiedzieć, że w pewnym momencie mnie to zaczęło irytować, bo mówię, o czym wy w ogóle mówicie tutaj? Przecież my mamy problemy do rozwiązania, które są no w ogóle strasznie trudne i nie ma co się grzebać, nie ma co patrzeć w przeszłość. Trzeba patrzeć w przyszłość. Szukajmy rozwiązań na lat za 5, za 10, 15, a nawet może i więcej. Taki był punkt wyjścia, ale chcę panu powiedzieć, że gośćmi tych spotkań, bo tutaj należy może jeszcze jedną rzecz wyjaśnić. Poza tymi gwiazdami naszymi, prawda, osobistościami marketingu, zarządzania i gospodarki, na każdym spotkaniu są obecne osoby stąd.
Mhm.
Osoby, które ja zapraszam na scenę i przeprowadzam z nimi kilkuminutowe wywiady. I jednym z gości był reprezentant Związku Górnośląskiego, a więc klasycznej organizacji tutaj związanej z regionem. I to takiej, bym powiedział, postrzegany jako dosyć konserwatywnej, pan Zbigniew Widera. No muszę powiedzieć, że mówił fantastyczne rzeczy, bardzo moderne. A na przyszłe spotkanie, mianowicie listopadowe, zapraszam już w tej chwili Jerzego Gorzelika i myślę, że to będzie bardzo interesujące spotkanie i rozmowa.
No to skoro pan wspomniał o przyszłości, to listopadowe spotkanie, potem grudniowe i co, i koniec?
No,
A jeszcze kto w grudniu?
tak, kto w listopadzie, bo
No powie, tak, bo to nie, bo Gorzelik nie będzie gwiazdą numer 1 tego spotkania. Mhm.
i pan Jerzy Gorzelik będzie tym supporterem, jak to mówię, korzystając z tej nomenklatury koncertowej, rockowej.
Jasne. Mhm.
Takim guru, tą osobowością, osobistością tego spotkania będzie profesor Andrzej Blikle, który będzie mówił, uwaga, o jakości. No, <laughs> można by powiedzieć, że to też taka oczywista oczywistość, ale nie do końca. Gdy ja się przyglądam realiom tutaj w naszym regionie, tej jakości niestety w bardzo, bardzo wielu miejscach brakuje. A w grudniu osoba może troszkę bliższa tutaj, może pochodząca, związana jednak z województwem śląskim, a mianowicie Kajetan Wojsyk, doktor Kajetan Wojsyk, który jest informatykiem, który jest wdrożeniowcem systemów obiegu informacji.
Mhm.
No, w tej chwili pracuje w Warszawie i zajmuje się informatyzacją ochrony zdrowia.
Mm.
Myślę, że to będzie również bardzo interesująca impreza.
No i zapytałem pana przed chwilą, przyjdzie grudzień, będzie to ostatnie spotkanie, co dalej?
No, to jest tak.
Koniec?
Mamy projekt tutaj jak gdyby rozpisany i przygotowany do rozliczeń do końca grudnia, ale ja już myślę w tej chwili o tym, co będzie w przyszłym roku i muszę powiedzieć, że wychodząc właśnie z tego punkt wyjścia, jako taki punkt zaczepienia, a co zaproponować tu, jak to się mówi, co wrzucić tutaj do tego koszyczka, do jakiegoś garnuszka myślenia, myśli o regionie. Tych pomysłów jest bardzo wiele i to są osoby i stąd, i z zagranicy. I powiem jeszcze tak, to nie o to chodzi, żeby tu zapraszać osoby wybitne, bo one tutaj często rzeczywiście przyjeżdżają same. Problem jest w tym, żeby postawić odpowiednio problem, żeby stworzyć arenę do dyskusji, żeby zaprosić odpowiednich interlokutorów i żeby coś z tego rzeczywiście przenikało do środowiska, do ludzi decydentów, którzy mogą mieć wpływ na nasze sprawy.
Tak z ręką na sercu pan w to wierzy, że coś dotrze do decydentów po takich spotkaniach?
No, mimo wszystko jednak wierzę, bo jest takie zdanie, takie przysłowie prasłowiańskie, kropla drąży kamień i myślę, że to może to mieć miejsce w tym miejscu. Tak.
To o gwiazdach już rozmawialiśmy, to teraz powiedzmy, dla kogo są te spotkania, kto może na to przyjść, bo ja powiedziałem już kilka minut temu, że spotkania są bezpłatne, Ligonia 29, Radio Katowice, a do kogo państwo to adresujecie?
Ja powiem tak.
Kiedy się to rodziło? Jak myśleliście państwo? Kto?
Oczywiście jest jakaś grupa docelowa, używając takiej terminologii marketingowej. I tą grupą docelową w tym wypadku są ludzie myślący o sprawach regionu. Takich ludzi naprawdę jest bardzo wiele. Niekoniecznie oni piastują te jakieś bardzo wysokie funkcje. Ja muszę powiedzieć, że w swoim kręgu jakiejś tam znajomości, nie wiem, relacji mam ich naprawdę bardzo, bardzo dużo, wielu. Ale no, oczywiście staramy się, żeby docierali tutaj również ci, którzy stanowią tą grupę decydencką w naszym regionie, którzy mogą mieć na co jakiś wpływ. No, powiem szczerze, że tutaj jest to może troszeczkę trudniej, ponieważ niestety w naszym regionie wytworzyło się fatalny zwyczaj, że ludzie piastujący wysokie stanowiska chodzą na konferencje, które są dla nich przygotowane specjalnie. No, na takie otwarte imprezy, tak pan uważa.
Czy wie pan, to chyba, ale to chyba zawsze tak było, panie Wiesławie.
No ja miałem złudzenia.
Ja tak myślę. <laughs> Znaczy, ja pana nie chcę obdzierać z tych złudzeń, broń Boże, ale tak mi się wydaje, że oni to tak trochę dla... No, zresztą.
Znaczy, ja powiem w ten sposób. Myślę, że jest przyzwolenie, że powiem, władz, tych, którzy nad nimi, nad ludźmi stoją, ponieważ no, tak się akurat składa, że ja razem z zespołem jakichś tam związanych ze sobą ludzi zorganizowaliśmy konferencji tutaj w regionie na Śląsku w ostatnich latach, no ja doliczyłem się ich 100 i one miały zawsze jakąś tam warstwę taką, bym powiedział, obrazoburczą. I muszę powiedzieć, że mimo zaproszeń osoby właśnie, czy tutaj z zarządu województwa, czy zarządów miast, trafiały dosyć rzadko.
Gratuluję panu optymizmu, aczkolwiek, znaczy nie, inaczej powiem. Wszystkich tych, którzy są zainteresowani tym spotkaniem w najbliższy poniedziałek zapraszam. Jeszcze godzina.
16:30.
Radio Katowice, Ligonia 29.
Mamy bardzo dużo miejsc i zapraszamy wszystkich. 160 miejsc. Na pewno dla nikogo nie zabraknie.
Profesor Jerzy Hausner będzie gościem. Idee dla Śląska to cykl spotkań, o których rozmawiałem dziś rano na naszej antenie z panem Wiesławem Bełzem, autorem projektu. Dziękuję panu za rozmowę. Miłego dnia życzę.
Dziękuję bardzo i wzajemnie.